Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia Samorząd Uczniowski pragnie złożyć najserdeczniejsze życzenia dyrekcji, nauczycielom, rodzicom, wszystkim pracownikom szkoły oraz Wam, drogie koleżanki i drodzy koledzy. Życzymy spokojnych, rodzinnych świąt, aby ten czas był spędzony w gronie najbliższych, w ciepłej, świątecznej atmosferze, a nowy rok niósł ze sobą wiele szczęścia, pomyślności i samych zdanych egzaminów.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Panią dyrektor, nauczycieli, rodziców oraz wszystkie koleżanki i kolegów. Szopka w tym roku ma motyw przewodni Uczeń też człowiek. Chcemy pokazać Wam, dorosłym, jak wygląda świat z naszego punktu widzenia. Dlaczego nie zawsze się nam to zgadza. Dlaczego nie zawsze się z Wami zgadzamy. Mamy nadzieję, że nikt się nie poczuje urażony. Życzymy wszystkim dobrej zabawy. W każdej scence jest ukryta myśl, nad którą warto się zastanowić.
Halo? Już.
Dokąd się wybierasz? Podejdź no tu do mnie. Powiedz mi, co ma znaczyć ta trójka z polskiego?
O Jezu, poprawię, no.
Nie ma poprawie! Basia i Natalia miały piątki.
No, a Julka miała jedynkę.
Ale co mnie to interesuje? Jak będziesz miała własne dzieci, to sobie je będziesz sama wychowywała i ciekawe, czy ty będziesz taka wyrozumiała.
Ale mamo.
Nie przerywaj mi, jak mówię. Jeszcze z tobą nie skończyłam. Wytłumacz mi, z czego są te dwie nagany.
No, ale mam 5 wzorowych.
Ale mnie to nie interesuje. Ja się pytam, z czego są te dwie nagany. Co ty sobie wyobrażasz?
A skąd mam wiedzieć?
Jak to skąd masz wiedzieć? Co to ja chodzę z tobą za rączkę do szkoły sprawdzać, jak się zachowujesz? Nie będę z tobą na ten temat dyskutować. Do nauki.
Będziemy tu wchodzić.
Ja jeszcze z tobą nie skończyłam. Nie odchodź, jak do ciebie mówię. Nie dziwię się, że masz same wały i nagany, jeśli zachowujesz się gorzej niż dwuletnie dziecko.
Ale ja nie mam jedynek.
Nie przerywaj mi, jak mówię. Już zostawmy te oceny, bo mi tylko ciśnienie podnoszą. Porozmawiamy sobie, jak ojciec wróci. A teraz wytłumacz mi, dlaczego nie posprzątałaś pokoju, tylko jak zwykle ubrania leżą porozrzucane po całej podłodze.
Ale mamo, to jest mój pokój, to ja mogę sobie nim rządzić, a nie ty.
Rządzić? To ty sobie możesz własnymi skarpetkami, które i tak ja ci kupiłam za moje ciężko zarobione pieniądze. Póki mieszkasz w moim domu, pod moim dachem, to masz robić to, co ja chcę. Będziesz miała własny dom i własną rodzinę, to sobie będziesz nią rządzić. Nie dość, że masz wszystko, co chcesz. Tablety, laptopy, kieszonkowe, iPhone, to jeszcze ci śle.
Tak. iPhone'a.
Miałabyś iPhone'a, gdybyś się dobrze zachowywała i uczyła. Ja ci powiedziałam. Będzie zachowanie, będą wyniki w nauce, no to będzie iPhone.
Tak. Mogę już iść.
A niech tylko zobaczy, że się nie uczysz, to zobaczysz, co się stanie.
Groźba czy prośba?
Ty sobie nie pozwalaj na za wiele. Ja jestem twoją matką, nie koleżanką.
Matko moja ukochana, chciałabym ci tylko oznajmić, że...
Dzień dobry, rodzino.
Jak dobrze, że jesteś, kochanie. Zobacz sobie na jej oceny.
Córka. Piątka z matmy?
Nie no, ty to jakiś Einstein jesteś. I szóstka z polskiego? Ja to ci chyba muszę jakąś nagrodę dać.
Ale zobacz sobie tu, a nie tam. Widzisz, to jest nagana.
No nawet dwie. No i co? Co ty nigdy nie dostałaś nagany za jaranie w kiblu?
Ja? Ja zawsze byłam wzorową, nie pytasz, wzorową uczennicą. Zawsze dostawałam same piątki, bo szóstek wtedy jeszcze nie było.
Mhm, oczywiście, dobra, dobra. Córka, idź weź iPhone'a. Jest u mnie w biurku. W pokoju.
Naprawdę dziękuję bardzo. Podważasz mój autorytet!
Weź się uspokój, kochanie. Sama wiesz, nie byliśmy lepsi.
Czemu jak zwykle mieszasz się w sprawę pomiędzy mną a nią? Ją a mną? Czy możesz choć raz nie kwestionować sposobu, w jaki wychowuję naszą córkę? To ja ją wychowuję, bo ciebie nigdy w domu nie ma, więc nie mieszaj się do tego, okej?
Przepraszam cię bardzo, ale to ja haruję całymi dniami, byś mogła sobie chodzić do fanklubów ze swoimi koleżankami.
Że ja niby nie pracuję?
Tato! Ile to jest 2x razy 76yx kwadrat przez 7xy kwadrat minus abx kwadrat razy pierwiastek 34, bo jakoś nie bardzo to rozkminiam, nie wiem czemu.
Słuchaj, idź do matki, to ona jest od matfizyce, ja jestem od humana.
Ile ty masz lat, żebym robiła za ciebie zadanie domowe? Masz prawie 16 lat i powinnaś zachowywać się odpowiednio jak na swój wiek.
Aha. Okej, to idę do kina z koleżankami.
Do żadnego kina nie idziesz! Ile ty masz lat, żeby szlajać się po kinach? Masz niecałe 15 lat. I ty masz jeszcze czas na kino, dziewczyno? Co ty sobą w ogóle reprezentujesz? Idę się napić wody, bo aż mi się słabo zrobiło przez ciebie.
Ojciec, jak ja mam z tą kobietą wytrzymać? Z nią się nie da.
Poczekaj, córeczko, chwilę. Zaraz to załatwimy. Kochanie!
Czego?
Załatwiłem ci wyjście do najlepszego spa. Teraz patrz.
Z najlepszego spa, kochanie. Ale kiedy?
Za tydzień w piątek.
Za tydzień w piątek, a ile masz wyjściówek, kochanie?
No, dla ciebie i wszystkich twoich koleżanek.
Jezu, kochanie, ty to wiesz, jak mnie uszczęśliwić.
To mogę iść do tego kina?
A idź, tylko nie wracaj za późno.
Okej, dzięki, to cześć! Mogę hajs wziąć, tak?
No tak, od taty.
O!
Tylko nie na głupoty.
Dobrze, dziękuję za 50 groszy. To cześć!
Aha.
Kochanie, mówiłam ci, jak bardzo cię kocham.
Tak, tak, milion razy.
Słuchaj?
Ich greife und sag, ich weiß, was ich sag, doch ich greife danach, ich greife danach.
Ich habe 0 Uhr Deutschunterricht. Guten Tag.
Guten Tag.
Setzt euch wieder. Proszę powtórzyć sobie słownictwo z ostatniej lekcji dotyczące zawodu, a ja w tym czasie sprawdzę obecność. Zdaję sobie sprawę, że przez ostatni tydzień codziennie najwięcej uczyliście się niemieckiego, ale to nie wystarczy. Patryk Pawlik? Julka Gądek?
Ich bin da.
Gracjan Smajek? Kacper Krzywdziński? Wiktoria Gawinek?
Ich bin da.
Karol Jurkowski?
Ich bin da.
Dobrze. Pokażcie mi proszę wasze zadania domowe. Dankeschön. Danke sehr. Danke.
Ja nie mam jednego podpunktu, bo nie wiedziałam, jak zrobić.
No ale słuchaj, brak części zadania jest brakiem zadania.
Ale na zadaniu było 15 ćwiczeń, a ja nie mam jednego podpunktu.
Ty nie masz prawa nie umieć czegoś, co jest w podstawie programowej. No jak ty to sobie wyobrażasz? Tyle razy wam mówiłam, że macie się uczyć niemieckiego codziennie. Przecież niemiecki jest wszędzie.
Ale proszę pani, za 2 miesiące jest egzamin, a niemieckiego tam nie ma.
A poza tym mamy tyle przedmiotów, że niemiecki schodzi na drugi tor.
To poproście nauczycieli, żeby wam dawali mniej do nauki. Ja nie mogę pozwolić sobie, żebyście lekceważyli tak ważny przedmiot, jakim jest niemiecki. No jak wy sobie to wyobrażacie? To jest dyskryminacja przedmiotu. Ja nie pozwolę sobie, żeby mój przedmiot był lekceważony.
Proszę pani, ale nie ma kiedy. Ja przychodzę do szkoły na 8, a zaraz potem jadę na trening. A potem siadam i sprawdzam z polskiego, z historii, biologii, chemii, WOS-u i referat z religii na 5 stron.
To w takim razie musisz z czegoś zrezygnować. Nic, powtarzam, nic i nigdy nie powinno przesłaniać tego szlachetnego języka, jakim jest niemiecki. No dobrze, może teraz przejdziemy do lekcji. Stunde und Thema. Dzisiaj będziemy przerabiać... No i przez was minęła cała lekcja!
Dobry. Szybko sprawdzę obecność i już śpiewamy. Julka Gądek. Patryk Pawlik.
Powinno być tak, że na przykład dwie kamery.
Gracjan Smajek. Kacper Krzywdziński. Wiktoria Gabinek.
Jestem.
Karol Rutkowski. Dobra. Wszyscy tam do tyłu. Dziś śpiewamy tak. Dwie piosenki. Niestety a kapela, bo zepsuł mi się magnetofon.
Jaka kapela?
Nie kapela, tylko a kapela.
Internetowa kapela?
Chodzi o śpiewanie bez podkładu muzycznego. Niestety nie podam wam głosów, bo mam chore gardło, ale proszę bardzo, Julka. Dobra, to śpiewamy. No wśród nocnej ciszy przyderzej do Betlejem. Wśród nocnej ciszy. Tylko głośno.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
No, już prawie stroi. Wygramy ten ogólnopolski. Do widzenia!
Do widzenia!